Dzień dobry Państwu, Studio Kadr na żywo. Moim i Państwa gościem jest pan Krzysztof Chuderski, restauracja Stara Łaźnia. A rozmawiać dzisiaj będziemy o bardzo ciekawej inicjatywie, a mianowicie o menu wolności.
No tak, czym jest Menu Wolności? Menu Wolności to ogólnopolska akcja, w której bierze już około kilku, no 200, około 200 restauracji z całej Polski. Jest to akcja zorganizowana z okazji 30-lecia wolnych wyborów, tak? I chcemy w ten weekend, w tym okresie uzyskać tak naprawdę kilka rzeczy. Przede wszystkim zachęcić do takiego wolnościowego jedzenia, czyli jedzmy po polsku i jedzmy to, co chcemy, bo tak naprawdę w gruncie rzeczy, jeżeli przez cały miesiąc jesteś na diecie, to może akurat w ten dzień tego twojego menu wolności może zjeść golonkę, tak? Jedzmy z rodzinami, jedzmy z przyjaciółmi, ale to również jest akcja, która na nowo zaserwuje dania, które były serwowane podczas obrad Okrągłego Stołu. Tak? Można tam z zapisów filmowych zobaczyć, że osoby przy Okrągłym Stole jadły galaretkę drobiową, jadły rumsztyk, jadły pączki, tak, i zupę pomidorową z ryżem. Wielu szefów kuchni w całej Polsce będzie serwowało te dania w ten weekend również w takiej formie nowoczesnej, w tak zwanej formie dekonstrukcji i my też przygotowaliśmy takie dania. Zamiast galaretki drobiowej przygotowujemy drobiowe consommé z wędzonym kurczakiem z pire zielonego groszku, chipsami z marchewki i spiklowanym jajkiem. Zamiast zupy pomidorowej z ryżem przygotowujemy konfitowane pomidorki z ciastem ryżowym i z wasabi. Przygotujemy również eskalopki wieprzowe sous vide z podkarpackim zapieckiem i z różnymi ciekawymi dodatkami. Na końcu pączek z galaretką z wódki. Także to menu wolnościowe będzie podane to, co dawniej jadzono w sposób nowoczesny. Ale oprócz tego szykujemy też taką akcję, że przez ten okres, czyli od 30 maja do 7 czerwca ugotujemy dla ciebie to, co ty sobie tylko to, co ty chcesz, to, co sobie wymyślisz. Działa po prostu to w ten sposób. Masz ochotę na pierogi z bananem na przykład, dzwonisz do Starej Łaźni i mówisz, że mam ochotę taką i taką, my to dla ciebie przyszykujemy, więc jedzmy to, na co mamy ochotę w tym dniu. No i cieszę się, że Tarnów dołącza właśnie do ogólnopolskiej akcji, widniejemy na mapie Polski, również tej kulinarnej.
Proszę Państwa, bardzo ciekawa i cenna inicjatywa, połączenie historii, smaku i oczywiście rodzinnego wypoczynku. Zachęcam do skorzystania.
Dziękuję bardzo.